To będzie wymagało środków technicznych, ale mamy dużo czasu. To jest coś specjalnego dla was za chwilę, ale najpierw e, musimy zrobić sobie selfie. Wszyscy zrobią tak? Tak jest Y dla niemych. O, zarąbiście. Bo... No więc dzisiaj chciałbym wam pokazać moje dwie pasje. Pierwsza to jest to, co teraz wam pokażę, a druga będzie przy stoliku. Więc y, pokażę wam, jak to działa. Musicie robić dokładnie to, co mówię, ok? Jeszcze? Takie, y, takie zajawki tego, co się będzie zaraz działo. Słuchajcie, wyciągnijcie w ten sposób ręce, trzymajcie w ten sposób, złączcie palce i zróbcie tak, takie przygotowanie. Z całej siły, z całej siły. Dziękuję wam bardzo. Tak się manipuluje ludźmi i to jest moja pierwsza pasja.
Cześć.
A moja druga pasja to karty. I to, co widzicie za mną, to jest moja przepowiednia tego, co dzisiaj się wydarzy na scenie. Ok? Możemy pójść.
Cześć, tutaj Y. I to jest moja przepowiednia tego, co stanie się dzisiaj na scenie o czternastej na YouTube Meet Up dwa tysiące czternaście we Wrocławiu.
Pauza. Eee, no nie ma czternastej, więc już się trochę pomyliłem. Co zrobię? E, słuchajcie, potrzebujemy wyjąć mikrofon. E, mamy talię kart. E, jeżeli będzie uda się, żebyśmy na stolik zrobili ujęcie. Widać stolik. Czy widać karty? Musi być widać karty. O, brawo dla pana, że schodzi na rękę. Brawo. Uwaga.
Jest okej. Są karty. O, jak pięknie. Słuchajcie, nie będziemy potrzebowali jokerów do tego, co się będzie działo tutaj, ale będziemy potrzebowali jokerów, żeby wybrać dwie losowe osoby. Dlatego <laughs> nie wyciągajcie dłoni, tylko ja zrobię, wyrzucę te jokery tak w górę i musicie uważać, bo ktoś się musi złapać, tak? Pojedynczo. Ktoś złapał? Kto ma jedna osoba, to na scenę poprosimy tutaj, żeby ochroniarze wprowadzili. Śmiało. Przepuśćcie, przepuśćcie tą osobę. Brawa dla tej osoby, która ma jokera. Brawa ogromne. Śmiało, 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 śmiało. Z jokerem, jak to mówię, karty otwierają drogę wszędzie. Szczególnie na scenę na meetupie we Wrocławiu. Dlatego tutaj jestem. Jest kolega, super. E, I e, czy tutaj pan mógłby go przepuścić, ochronę? Żeby bezpiecznie, nie przez barierkę. Tutaj jest kolega z kartą, także... Tutaj śmiało, to w lewo. Stój w lewo.